Jest, popatrz. Co robię, patrzcie. Yy, chodź, Danielu, na chwilę. Zobaczcie. Mamy taki problem. Taka sytuacja się może zdarzyć, że gość fajnie nas obejdzie. Popatrzcie, o, zapnie piękne mataleo, ale nie zapnie nóg tu, tylko pięknie się nam tu wepnie. I teraz zobaczcie, tu jest lipa, wyciągnie. No i co zrobić? Praca jest prosta. Podnosisz sobie nogę, wkładasz jego stopę pod spód. Coś się stało? Tyle. Popatrzcie, czyli on ciągnie, idę razem z nim. Czyli zobaczcie, y, jakie proste, czekajcie, nie rusz chwilę, bo będę tłumaczył, jakie proste jest wyjście. Popatrzcie, jeżeli się prawilnie zapnie, tak jak go uczyli na treningach, nie? O, tyle. Jeśli się prawilnie zapnie, tak jak go uczyli na treningach, popatrzcie, jedne, jednej, jednego błędu nie róbcie, nie prostujcie nóg tu. Jeżeli czujesz, że idzie, ty mu kontroluj te nogi tu. Nie idź tu, bo tu nic nie zrobisz. Tu, przyciśnij, Daniel. Okej. Czyli jeżeli tu nie mogę z jakiegoś powodu, bo mnie wyciągnął, o, patrzcie, nie dostanę do tej nogi. Nie? Popatrzcie, zakładam, tyk. Jeżeli nie, to popatrzcie, idzie tu. Zakładam tą. I w tym momencie mogę wyjść, czyli popatrzcie, wychodzę tą stronę, tu, tu. Generalnie z którą stronę wyjdziecie, będzie dobrze, bo jak się już wydostaniecie z takiej sytuacji, to już jest dobrze. Popatrzcie, jestem wyciągnięty, nie? Widzicie? Tu. Druga strona. Popatrzcie, wyciąga mnie i już nie dostanę do nogi. Ale to nie jest powód, żeby się poddawać. Jest złapanie. Przyblokowałem się tutaj, zobaczcie. Łapię za kant stopy, łokieć wbijam pomiędzy yy, mięsień tutaj a goleń. Tu jest taki punkcik i patrzcie. Nie ma szans. Ale mogę nie zdążyć, czyli popatrzcie, wyciągnął mnie już, ale przecież jeszcze mam staw skokowy.
Jeszcze ten łokcie.
I jeszcze mam tu łokcie. Jedziemy. Same łokcie tu, popatrzcie, bo, o, bo może być mało, więc ja proponuję, patrzcie.
Tak, tak.
Ten prosty ruch tu ciągnie.
Tak jest.
Chodź, Pawełku, spróbuj.
No właśnie, no bo Paweł jest wyższy.
Czyli jedziemy sobie wszystkie możliwości. Jest duszonko. O ja pierdolę. Co?
Przepraszam za słownictwo.
Yy, popatrzcie, druga. Prawilnie zapięta tu. Popatrzcie. Trzecia. Najtrudniejsza, patrzcie, gdzie już nie dostanę do ręki. To, widzicie?
Ale trzymałem, no trochę nie, nie działało, dopiero jak pociągnął mocniej, to już.
No bo ja staram się nie zrobić ci krzywdy.
Brawo, dziękuję.
Patrzcie, zobaczcie, tu, jeżeli jesteście duszeni, popatrz. Sorry, to robię zerwanie, nie robię...
Te stawy małe są jak stal.
Tak.
Jest tak.
Czyli, patrzcie, yy, teraz nic nie będę robił, Paweł, patrzcie.
Wytrzymuję, wytrzymuję i
On zakłada, nie, i dusi, nie? Czy dusi, odklepie. Okej. I teraz patrzcie, jeżeli on idzie, popatrzcie, duś, to ja idę punktowo. To samo jest tu, popatrzcie, tu. Ja nie robię tego z nacisku, ja to robię, patrzcie.
Z automatu puszczam.
Przepraszam. Z automatu puszczę. Także moi drodzy,
No nie idzie utrzymać, ale...
Ale tego tak nie idzie ćwiczyć, bo się...
czyli patrzcie, wyciągnięty jestem. I, poczekaj, nie dość, bo będę tłumaczył, ale trzymaj, tylko nie, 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 nie kończ. Zapnij sobie jak chcesz, normalnie się zapnij, dobrze się zapnij, tak czy tak, obojętnie to jest. O, patrzcie. No nie dostanę, no nie da się. Tu do lipa. Nogi do góry. Wchodzę tu. Czyli popatrzcie, działam sobie na stopę, wykręcam ją tu, ale tak naprawdę chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żeby lekko tą stopę przekręcić i wbić. Czyli odsłaniam mięśnie. Punkt witalny odsłaniam, on jest chroniony. Odsłaniam, popatrzcie. I wbijam. Więc duszenie. Wyciągnięty jestem, jestem, jestem.
Ja już dość mam.
Dziękuję Ci bardzo.